Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o uprawie i wymaganiach gaury. Zapraszam do oglądania. Gaura to roślina, którą rzadko możemy spotkać w naszych ogrodach, a szkoda, ponieważ potrafi ona zachwycić swoimi malutkimi, ale bardzo urokliwymi kwiatami. Teren jej naturalnego występowania to Teksas i Luizjana w Stanach Zjednoczonych, jednak w innych częściach świata uprawiana jest głównie ze względu na swoje walory estetyczne. Większość dostępnych w sprzedaży odmian cechuje się kępiastym, można powiedzieć delikatnie ażurowym pokrojem i dorasta od trzydziestu do osiemdziesięciu centymetrów. W trakcie sezonu wegetacyjnego rozwija cienkie oraz liczne pędy, które porośnięte są jasno lub ciemnozielonymi, lancetowatymi i podłużnymi liśćmi, znacznie większymi i liczniejszymi w dolnych partiach rośliny. Jednak najładniej wygląda w okresie od lipca do września, ponieważ wtedy roślina ta potrafi urzec nas swym wyglądem delikatnych kwiatuszków. Na szczytach pędów rozwijają się liczne wiechowate kwiatostany, które złożone są z dużej ilości gwiazdkowatych kwiatów. Są to dwie najczęściej uprawiane odmiany gaury i to, co możemy tutaj zauważyć, to że wprawdzie obydwie te odmiany mają białe wybarwienie kwiatów, to przy tej odmianie, której pęd jest czerwonego wybarwienia, kwiat zdaje się być bardziej różowy, a tutaj przy tej odmianie o zielonych pędach kwiat jest bardziej biały. Co ciekawe, roślina ta nie kwitnie cała na raz. Kwiaty rozwijają się po kolei i tutaj możemy zauważyć taki fajny efekt, ponieważ istnieje dużo odmian, której zewnętrzna część płatka ma inny kolor, a wewnętrzna część płatka ma inny. Zatem jeśli część kwiatów jest nierozwinięta, a część rozwinięta, to powstaje taki efekt dwubarwności na roślinie. Cała roślina sprawia wrażenie niezwykle delikatnej i dodaje lekkości naszej kompozycji, dlatego szczególnie polecana jest do nasadzeń z innymi bylinami lub trawami ozdobnymi. Dodatkową zaletą jest fakt, że nie jest to roślina trudna w uprawie. Preferuje stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione. Jeśli chodzi o mrozoodporność, to gaura dosyć dobrze radzi sobie z mrozami i w większości rejonach naszego kraju nie ma potrzeby okrywać jej na zimę. Jednak jeśli mieszkamy w zimniejszym rejonie Polski, a mamy bezśnieżną zimę i przez długi okres utrzymuje się temperatura poniżej minus dwudziestu stopni, warto wtedy zabezpieczyć tą roślinę, na przykład usypując kopczyk z kory nad jej korzeń. Najlepiej rośnie na glebie żyznej o umiarkowanej wilgotności, jednak poradzi sobie również w gorszych warunkach. Sadząc ją najlepiej zastosować podłoże lekko kwaśne, czyli zwykłą ziemię ogrodową o P H od pięć i pół do sześć i pół.
Warto również wspomnieć, że wprawdzie jest to roślina wieloletnia, jednak nie jest zimotrwała. Oznacza to dla nas tyle, że cała jej nadziemna część na zimę obumrze, by wiosną z powrotem odbić od korzenia. Zatem wczesną wiosną, po większych mrozach, będzie wymagała przycięcia praktycznie przy samej ziemi, po czym wszystkie jej pędy odbiją od korzenia. Jeśli chodzi o nawożenie, to jak każdą inną roślinę w ogrodzie, warto ją nawozić i do tego celu możemy użyć nawóz uniwersalny, który zawsze stosujemy zgodnie z zaleceniami producenta. No i słuchajcie, na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!